Witam na kanale Matematyka z Angel. Dzisiejszy temat to wyrażenia wymierne, działania na wyrażeniach wymiernych. Zamkniemy się dzisiaj mnożeniem i dzieleniem wyrażeń wymiernych. Na początek, co to są te wyrażenia wymierne? Wyrażeniem wymiernym nazywamy wyrażenia zapisane w postaci ilorazu dwóch sum algebraicznych. Na przykład sześć x kwadrat plus cztery przez dwa, siedem przez x, x plus trzy przez x minus cztery, tak? Na górze mamy jakieś wyrażenie algebraiczne, sumę algebraiczną i na dole mamy sumę algebraiczną. Wtedy taki ułamek nazywamy wyrażeniem wymiernym. Dziedziną wyrażenia wymiernego jest zbiór wszystkich liczb rzeczywistych, yy, dla których wyrażenie ma sens liczbowy. Zatem trzeba z dziedziny zawsze wyrzucić punkty, dla których zerują się mianowniki. I tak tutaj wyrzucalibyśmy zero, tutaj czwórkę, tu jedynkę i minus jedynkę, a tu nic, bo nie ma takiej liczby, dla której to dawałoby nam zero. No i przejdźmy do zadań. Na początek zadanie pierwsze, podaj dziedzinę wyrażenia. No i A minus trzy x kwadrat przez x. Mianownik nie może się zerować, zatem x musi być różny od zera. Tak? No bo tu mamy x, jak wsadzimy za niego zero, to dostaniemy zero, a dzielić przez zero nam nie wolno. Zatem dziedziną są liczby rzeczywiste minus zero. No to B. pięć x minus dziewiętnaście przez trzy x plus dziewięć. Musimy policzyć, dla jakich punktów mianownik daje nam zero, czyli trzy x plus dziewięć równa się zero. Sprowadza się do, do rozwiązania zwykłego równania liniowego. Odejmujemy dziewięć, trzy x równa się minus dziewięć, dzielimy przez to, co stoi przy x, czyli przez trójkę. Zatem x równa się minus dziewięć przez trzy, czyli minus trzy. I to jest punkt, który trzeba wyrzucić z dziedziny. Zatem dziedzina to są liczby rzeczywiste minus i w nawiasie klamerkowym wpisujemy punkt, który obliczyliśmy, czyli minus trójkę, tak? Bo dla minus trójki w mianowniku dostrzymywalibyśmy zero, a dzielić przez zero nie wolno. C. sześć x plus osiem przez x kwadrat minus szesnaście. No to yy, znowu na dole nie może być zera, czyli x kwadrat minus szesnaście różne od, yy, równa się zero i wyliczymy ten punkt, dla którego mianownik się zeruje. Zatem x kwadrat równa się szesnaście, jak przerzucimy szesnaście na drugą stronę, pierwiastkujemy, czyli x to jest pierwiastek z szesnastu, yy, a to jest równe cztery, ale też może być minus pierwiastek z szesnastu.
bo to równanie kwadratowe, czyli minus cztery, tak? Bo jak minus czwórkę tutaj wsadzimy, to minus cztery do kwadratu to też jest szesnaście. Zawsze przy równaniu kwadratowym rozwiązywanym metodą przenoszenia na drugą stronę trzeba pamiętać też o rozwiązaniu ujemnym. Zatem dziedziną są liczby rzeczywiste minus i wpisujemy nasze obliczone punkty minus cztery i cztery. I D yy, trzy x kwadrat, może tu napiszemy, o. trzy x kwadrat minus dwanaście przez x kwadrat plus jeden. I znowu x kwadrat plus jeden równa się zero. Przenosimy jedynkę na drugą stronę, x kwadrat równa się, równa się yy, minus jeden. No a jakakolwiek liczba podniesiona do kwadratu jest zawsze dodatnia. Nigdy nie dostaniemy liczby ujemnej, tak? Tak samo jak to my to pierwiastkowali, to nie ma pierwiastków z liczb ujemnych drugiego stopnia. Zatem jest to równanie sprzeczne. No a skoro nie ma punktu, który wyrzucamy z dziedziną, to z dziedziny, to wtedy z dziedziny, dziedziną są wszystkie liczby rzeczywiste. Hmm. Mm-hmm. To teraz y, zadanie drugie. Czy liczba dwa należy do dziedziny wyrażenia? No trzeba policzyć tą dziedzinę. Jak policzymy, to będziemy wiedzieć, czy należy, czy nie. Zaczniemy sobie od d. X kwadrat minus dwa x przez x kwadrat plus cztery. Yy, no to co? X kwadrat plus cztery równa się zero. Odejmujemy cztery. X kwadrat równa się minus cztery. No i mamy znowu równanie sprzeczne, bo mamy, że coś do kwadratu równa się liczbie ujemnej, zatem dziedziną są wszystkie liczby rzeczywiste. No i czy liczba dwa należy do dziedziny wyrażenia? Tak, należy. Tak, bo jej nie wyrzucamy. No to jeszcze C. dwa x minus cztery przez x kwadrat minus cztery. X kwadrat minus cztery równa się zero, przerzucamy czwórkę, x kwadrat równa się cztery, pierwiastkujemy. Zatem x równa się dwa, bo pierwiastek z czterech to dwa, lub x równa się minus dwa. Nie zapominajcie o tym ujemnym rozwiązaniu. Zatem dziedziną są rzeczywiste i wyrzucamy nasze punkty, czyli minus dwa i dwa. No i czy liczba dwa należy do dziedziny? Nie należy, bo ją wyrzuciliśmy.
No i jeszcze trzecie zadanie. Podaj dziedzinę funkcji f, oblicz f od minus trzy, f od jeden i f od trzy. Mhm. No to, żeby policzyć dziedzinę, to znowu musimy rozwiązać równanie. Tak, mianownik równa się zero. No i znowu mamy sprzeczne, czyli nie ma punktów, które będziemy wyrzucać z dziedziny, zatem dziedziną są liczby rzeczywiste. Teraz mamy obliczyć f od minus trzy, f od jeden i f od trzy. F od minus trzy. Wszędzie za x wsadzamy minus trójkę, wkładamy. Tak? I mamy minus sześć razy minus trzy, minus trzy do kwadratu plus dziewięć, sześć razy minus trzy minus osiemnaście, minus trzy do kwadratu to dziewięć, dziewięć plus dziewięć, czyli mamy minus osiemnaście przez osiemnaście, a to jest minus jeden. Potem f od jedynki, wszędzie za x podkładamy jedynkę. sześć razy jeden, sześć, jeden plus dziewięć, czyli sześć dziesiątych, skracamy przez dwa i mamy trzy piąte. I ostatnie f od trójki. No wszędzie pod x podkładamy trójkę. Czyli mamy osiemnaście przez dziewięć plus dziewięć, czyli przez osiemnaście, a to się równa jeden. Tyle do zrobienia w tych trzech zadaniach i tyle z funk- ogólnie z funkcji wymiernej z początku takiego wstępu do tej funkcji. Teraz przejdziemy do działań na wyrażeniach wymiernych. Dzisiaj zajmiemy się tylko mnożeniem i dzieleniem. Mnożenie i dzielenie wyrażeń wymiernych jest analogiczne do mnożenia i dzielenia ułamków. I tak na przykład jak mnożyliśmy sobie jedną drugą razy cztery piąte, to mnożyliśmy licznik razy licznik, mianownik i mianownik. Zanim pomnożyliśmy, mogliśmy skracać, tak? Skracaliśmy na krzyż, czyli tak albo tak, albo górę z dołem, mianownik z licznikiem, tak? Nie wolno nam skracać na jednym poziomie w ten sposób, tak? Nie wolno. Czyli mamy tak, czwórkę z dwójką możemy skrócić przez dwa, cztery przez dwa, dwa, dwa przez dwa, jeden, jeden raz dwa, dwa, jeden raz pięć, pięć i mamy dwie piąte. W ten sposób mnożyliśmy i teraz analogicznie będziemy mnożyć w zadaniu pierwszym. Przykład A.
X minus dwa przez x razy trzy x kwadrat przez dwa x minus cztery. Różni się to tym, że zawsze musicie podać odpowiednie założenia. Założenia, czyli krótko mówiąc, musicie wyznaczyć punkty, dla których zerują się mianowniki i po prostu założyć, że x jest różny od tych liczb, tak? No bo nie możemy, nigdzie się nam nie może zerować, żeby się nam nie dzieliło przez zero. No to z pierwszego, z tego mamy, że x musi być różny od zera, tak? Bo nie możemy tu wstawić zera. A z tego mamy, że dwa x minus cztery musi być różne od zera. Dodajemy cztery, czyli dwa x różne od czterech, dzielimy przez dwa, czyli x różne od dwójki. To są nasze założenia. I teraz sobie je wypisujemy ładne. X różne od zera, x różne od dwóch. Jak już mamy założenia, to możemy przejść do mnożenia. Jak mówiłam, zawsze najpierw patrzycie, czy coś możecie skrócić. No i tu możemy przez x skrócić to i to. X kwadrat przez x zostaje x. Tak? No bo mamy x kwadrat, to jest inaczej x razy x. Jak jedno skrócimy, to jedno zostaje. X przez x jeden. Czyli mamy x minus dwa razy x przez dwa x minus cztery. Teraz yy, licznik przepiszemy, a w mianowniku, popatrzcie, możemy wyciągnąć dwójkę przed nawias, bo i to, i to dzieli się przez dwa. dwa x podzielone przez dwa, no to mamy x. cztery podzielone przez dwa to dwa. I teraz widzimy, że te nawiasy też możemy skrócić. X minus dwa przez x minus dwa to jest jeden. X minus dwa przez x minus dwa to jest jeden. jeden razy x to x i dwa razy jeden to dwa. Tak wygląda nasze działanie po pomnożeniu. To zróbmy jeszcze b. cztery x, x minus jeden razy jeden minus x przez x kwadrat. No i znowu na założenia najpierw. No to co? X minus jeden różne od zera, zatem x różne od jedynki i x kwadrat różne od zera, czyli x różny od zera. I teraz możemy skracać i mnożyć. Tutaj się nam skróci przez x, zostanie x, x przez x jeden. Czyli mamy tak, cztery razy jeden minus x przez x minus jeden razy x. Teraz popatrzmy, że jakbyśmy sobie yy, odwrócili kolejność w którymś nawiasie, to byłyby takie same i by się nam skróciły. No to na, z górnego nawiasu wyciągniemy minusa przed niego, czyli przed nawiasem będzie minus czwórka. Jak wyciągam minusa, to w nawiasie zmieniam znaki na przeciwne.
Teraz dodawanie jest przemienne, więc wymieniam kolejność w nawiasie. No i mamy takie same nawiasy, możemy skrócić, będziemy mieć jeden i jeden, minus cztery razy jeden minus cztery, jeden razy x, x. Gotowe. To może przykład F ostatni. Pierwsze F. dwa plus x przez x minus cztery razy cztery minus x kwadrat przez cztery x plus osiem. Eee, założenia. X minus cztery różne od zera, zatem x różne od czwórki, tak? I drugie cztery x plus osiem różne od zera, odejmujemy ósemkę. cztery x różne od minus ósemki, dzielimy przez cztery, czyli x różne od minus dwóch. To są nasze założenia. I mnożymy. Patrzymy, co by się dało skrócić. Tu możemy wyciągnąć dwójkę przed nawias, czyli mamy dwa plus x przez x minus cztery razy cztery minus x do kwadratu przez cztery i tu będzie x plus dwa. Dalej. Tu możemy wyciągnąć minusa przed. Na górze zmienić kolejność, no bo to dodawanie jest przemienne. Minus przed w nawiasie zostanie minus x plus cztery razy cztery minus x do kwadratu przez cztery razy x plus dwa. Teraz tak, to się nam na pewno już skróci. Więc mamy jeden przez minus, tu zmieniamy kolejność w nawiasie, czyli będzie cztery minus x, tak, dodawanie przemienne, wymieniacie miejscami, x do kwadratu przez cztery. Teraz to się nam skróci z tym i zostanie cztery minus x do kwadratu przez cztery minus x, tak, to zostanie Wam cztery minus x jedno, bo to są jakby dwa i jedno skracacie sobie przez minus cztery. I to jest gotowe. No to jeszcze zadanie drugie. To było mnożenie, tak? Tu może być przeróżne przykłady, mogą się pojawiać wzory skróconego mnożenia, które będzie trzeba zwijać albo rozwijać. Naprawdę można dużo możliwości wymyś- wymyślić tych przykładów yy, i sposobów, na jakie się poskracają.
W zadaniu jeszcze było oblicz wartość wyrażenia dla x równego jedna druga, więc po prostu na końcu jak Wam wychodzi wynik, to teraz liczycie wartość wyrażenia dla x równego jedna druga, podstawiając pod to. Czyli mamy cztery minus jedna drugą przez minus cztery, czyli trzy i jedna druga przez minus cztery. Czyli mamy siedem drugich razy, dzielenie zamieniamy na mnożenie i odwracamy drugi, czyli minus siedem ósmych. Teraz zadanie drugie, nie będziemy liczyć wartości wyrażenia, tylko zrobimy dzielenie. Przesuniemy się. O. Dzielenie. Jak się robi dzielenie? No tak jak dzielenie ułamków, czyli po prostu dzielenie będziemy zamieniać na mnożenie i odwracać drugi ułamek. Yy, drugie A. trzy przez cztery x podzielone przez jeden, dwa x kwadrat. No i też będzie trzeba podawać założenia. Je, razy dwa x kwadrat przez jeden. No i jakie będą te założenia? No to nie może być zerem. Dzielimy przez cztery, czyli x różne od zera. To nie może być zerem. Hmm, przez dwa pierwiastek, czyli x różny od zera. Wychodzi takie samo. I jeszcze po odwróceniu na dole też nie możecie mieć zera, no ale jest jedynka, więc nie ma. Więc tylko x różny od zera. Jedno założenie. No i teraz możemy skracać. Przez dwa mamy jeden, przez dwa mamy dwa. Przez x mamy x kwadrat przez x to x, x kwadrat przez x to jeden. Czyli mamy trzy razy x przez dwa. Tyle. No to b. sześć przez pięć x kwadrat podzielone przez trzy przez dziesięć x. No i znowu zamieniacie na mnożenie. Wyrzucacie punkty, dla których mianowniki by się zerowały, czyli tu będzie x różny od zera. No i tu tak samo, tu nie ma, więc nie ma problemu. Teraz możemy skracać przez pięć, przez trzy i przez x, x kwadrat przez x jest x, x przez x jest jeden. dwa razy dwa, cztery, x razy jeden, x. Tyle. No to jeszcze f. Ostatni przykład.
Zróbmy sobie i znowu odwracamy, zamieniając na mnożenie. No i założenia trzy x minus jeden różne od zera. Dodajemy jedynkę, dzielimy przez trzy i tak samo tu dwa minus sześć x różne od zera. Dodamy sześć x, dzielimy przez sześć, bo dzieli stoi przy x, czyli x to są dwie szóste, dzielimy przez dwa, mamy jedną trzecią. Czyli założenie to x różne od jednej trzeciej. Yy, I mnożymy. Skracamy jak się da, skrócimy sobie już przez pięć. Yy, teraz mamy tak cztery x przez trzy x minus jeden razy. Tu wyciągniemy sobie minus dwójkę przed nawias. Będziemy mieć minus jeden plus trzy x przez pięć, przez jeden, bo już skróciliśmy. Tak jak wyciągacie minus dwójkę przed nawias, to każde w nawiasie dzielimy przez minus dwa. dwa przez minus dwa, minus jeden, minus sześć x przez minus dwa, trzy x. Wyciągamy minus dwójkę, dlatego żeby nam się odwróciła kolejność i wyglądało to tak samo jak tutaj, wtedy będziemy mogli skrócić. No i mamy tak, cztery x przez trzy x minus jeden razy minus dwa. Dodawanie jest przemienne, wymieniacie kolejność w nawiasie. O, i teraz to się nam skraca. cztery razy minus dwa minus osiem x przez jeden, no to minus osiem x. Tyle jeżeli chodzi o mnożenie i dzielenie wyrażeń wymiernych, o dziedzinę wyrażeń wymiernych. W kolejnych nagraniach będzie dodawanie i odejmowanie wyrażeń wymiernych. Tyle na dzisiaj. Życzę Wam miłej nauki. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanału i dać łapki w górę.